Szybko noga do góry. Prosta noga szybko do góry. Jeszcze nie łap za rurkę. Aha. I wracaj.
Za nisko było, żeby ręce puścić.
To nic. Jeszcze raz. Teraz tak wysoko to powinno się udać. Tak jest. I w dół. Dobrze, że materac jest. Aha, puść rękę. Wszystko widzę. Jest, super, do góry. Pięknie. To wskakuj.
Czyli tak.
Zewnętrzna noga. Dobrze było wysoko ręka? Mhm.
Wysoko ręka. Tak. Tak.
Tak, jeszcze raz.
Tak.
Prosta. Jeszcze raz. Ta, co robi zamach, ma wylądować pod spodem. Tak było?
Ta zewnętrzna ma wylądować pod spodem.
Tak.
Pierwsza pod spodem.
Tak.
Dobra.
Czyli prawa w twoim przypadku. Tak jest, teraz ładnie.
Czekaj.
Dobrze. I uginasz nogi. Do góry sobie spójrz teraz. O, jak ładnie. Tak, tylko nie zabieraj głowy do tyłu, ale tylko w górę. I nie trzymamy tą ręką drugą na dole. No, <laughs> teraz dobrze.
O.
Super.
Prawie. <laughs> Jeszcze raz.
Ale miałaś proste nogi teraz.
Co?
Proste nogi miałaś.
No, prosto.
Jeszcze raz?
Jak skoczyłam, to nie zginęłam. Robimy film.
Ale ja cały czas nagrywam. Chwilkę jeszcze. No, też tak umiesz, wiem. O, tak. Aha. Super.
Prawie.
Ja. To nagrywam. Siadasz. Stopy do góry. I w dół, w dół, w dół, w dół. Na koniec, jak dasz radę, to puszczaj rękę. Jest. Możesz spojrzeć nawet. Piękna kuleczka. To wracaj. Nad wracaniem jeszcze musimy popracować.
Jeszcze, no.